Siema, ja jestem Rivers. Dzisiaj grywam ponownie Dead by Daylight. Dzisiaj sobie zagramy tym razem Wiedźmą. Popatrzymy, co wyjdzie z tego meczu. To jest postać, co jest brana rzadko. No. Tylko. Jak tam sytuacja wygląda? Dobra, chuj. Tam niech robią, nie łazić. Raz. Tam biegnie, dobra. Realnie wiedźma to jest wolna postać, to jest... Rush to... Przekichane. Dobra, te palety mogę na ryj przyjmować tam w dupie z nimi. Pany na te palety, że... Były w teamie trzy latarki. Mam Franklina, R, który... 6. Powoduje zrzucenie itemku. Fire up to jest pod... No właśnie. To jest pod ten.
Od... Po prostu speeda macie pod geny, jak zostanie zrobiony, czy coś. Coś tu. Pamiętam o jaka ta. O. Ładnie. Dobra. Tym. Ściąga ja. Kurwa, raszują te geny, kurwa. Kurwa, tu była paleta, serio. Naprawdę do dupy mi zrespiło tą mapę, bo wziąłem dar, że chata w piwnicy zabójcy będzie. Kurwa, zrespiło, że... Nie. Bo mi kurwa, że jej nie ma. Że kurwa mogę przykampić geny. Porządnie. I tak na rannego pewnie mi robią. Dobra. Ściąga. A ja pójdę do generatorów. Zobaczyć, jak sytuacja. No. Zepnę. Nie, już za późno. Mówię, jak wiedźma zrobi rush, to jest przekichane, nie? Mogę się tepnąć? Nie. Mam addony, że takie... Nie mam tych najlepszych. Barba standardowo pod punkty, jak zawsze, i tamten grant, że masz hita na strzała przez sekund. Było.
Sprint. Cześć Siri. Kurwa, nie mogę. Mogę się podnieść. Znaczy w sensie teleportować. Leżysz. Pytanie, jakiego gena mi raszują. Tak mi to możesz oślepić mi. Chcesz piącika? Bardzo chętnie. I jeszcze raz? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, co z tego meczu wyjdzie. Postaw tego trapa. Dobra, to jest... No to ja właśnie o tym mówię. Właśnie, kurwa, o tym mówię, kurwa. Właśnie o tym mówię. O raszowaniu generatorów na rannego, kurwa. Znaczy ja rozumiem, bo jesteś ten. Ranny i przejebany jest. Doskonale rozumiem, ale mimo to nie jest to jakoś fajne.
Jest jakoś. Dobra. Można było coś jednego, to by było genialnie. Dobra. A nie, to jest tak ubranie jej świeci, dobra. Byłem pewien, że to... Dawaj trapa. Pobieg. Jakieś perki? To ślady krwi gubi szybko. Dobra, skok. Kurwa! No dalej, kurwa! Stara raszplo, no. Dobra. Tu jest. Tu jest, znalazłem. To ja. Jeff! Jeff! Stary, ty stary gnoju. A, super. Nie by to trafiło, pozdrawiam. Tak, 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 tak. Dobra, najsik. Dobra, nice. I jedną ofiarę mamy. Więc tak na zero nie wyjdziemy. Dobrze, oni tamten u góry generator zrobili, bo tamten tak czy siak bym nie chciał go pilnować, bo ciężko by było się tepnąć. Tak czy siak szkoda, że dało mapę taką chujową. No ale cóż. Ciekawe, czy gracze do mnie wyzywać za Franklina.
Serio? Ciri ma dopiero pierwszy hak? Myślałem, że Ciri ma... Zdąży otworzyć. Ja pierdolę, gdzie tu teraz wyleźć, no. Aha. Okej. Nie szanuję. Ale cóż, no survivorzy. Dobra. No, ale przeprosił. Szanuję. Szanuję, szanuję. Ten perk co dawał? Za każdy ukończony generator otrzymujesz bonus 6% do prędkości podnoszenia, rzucania, przeskakiwania, uszkodzenia generatorów oraz niszczenia palet. A tutaj twoim podstawowym atakiem powodują, że ocalali opuszczają przez siebie przedmioty. To standardowo pod, widzicie, na aurę, znaczy w sensie na moja aura barby, aura barby jest mi ujawniona, więc mam przez 60 sekund surwa na hita przez klątwę, przez tego, kurwa, jak to się nazywało po angielsku, mniejsza z tym, nawiedzona ziemia, więc no, więc tyle, że w tym odcinku będzie, bo generalnie nie lubię tą postacią grać, taka no, Wiedźma to jest postać generalnie jak dobrze ci się mapa nie siądzie, to przejebane. To jest przejebane wtedy. To jest postać taka, że nieciekawa. Nieciekawa taka. Mech. Taka po prostu. No do dupy, do dupy, do dupy bym określił. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. No, bo jak jeszcze jedno, jak był rush genów by było zrobiony, to Wiedźma by miała przejebane, nie? Przejebane, nie? Mi o tyle dobrze te pułapki siadły, mam nadzieję, że mikrofon mi nie pierdoli. Dostałem wypłatę dzisiaj, to 60.
5 września to jest wypłata i mikrofon ogarnę go, kurwa. Kupię sobie jakiś inny, bo normalnie kurwia mnie to, nie? Że kurde, ten mikrofon popierdolony jest. Ale cóż, no. Każdy mikrofon dobry. Dobra, tutaj nic ciekawego nie będzie, bo to pierwsze levele, to może ciekawego. Mori. Mori, fajnie, fajnie. Dobra. Dobra. Na razie, do usłyszenia. Cześć!